Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, teraz właśnie będziemy ło- będę łowił ryby. To znaczy z synem sobie pojechaliśmy. E, tam jego kolega jest zainteresowany, chciałby zobaczyć, więc e, wybraliśmy się razem. Zaraz dojedzie, to będziemy łowić. A no, cel na dzisiaj? Ryba. A no i właśnie, pozdrowienia z... Z jakiego dzisiaj? No nie, no dzisiaj jest ładnie. Karamba, nie? Nie ma deszczu. Jakby był ktoś ciekawy, jak to wygląda, to to jest tak jak już, tak samo łowię jak na zawodach. Rzadko inaczej. Czasami tylko używamy dwóch haczyków. Zależy jak tam jedziemy i jakie są różne plany. Także są tutaj zestaw z trzema haczykami. Dzisiaj używam lugworm, tak jak tu widać. Ja osobiście używam igieł do nabijania robaków i wtedy mi jest łatwiej, ale to jest ze względu na to, że jak widać mam okulary i nie zawsze, wiecie, jest trudno sobie z wiekiem już trafić, nie? Gdzie nie gdzie, <laughs> szczególnie jak jest takie coś małego, małego e, i haczyki jak są takie szczególnie malutkie, nie? E, no to i też z, tam z palcami, nie? Dobra, nie, to, to już mniejsza z tym. E, także tak to wygląda. No i zakładam tak trzy przynęty na każdy, na każdy haczyk zakładam przynętę, przepraszam. No i później leci do oceanu. Jak będzie jakaś ryba, to, to zobaczycie to zaraz, nie? Dobra, dziękuję. <laughs> Karamba. Dobra, idę zwinąć, a wy sobie pooglądajcie, dobrze? To nie są zawody, także to jest takie wyjazd na ryby dla przyjemności, tak jak się łowi, także nie wiem, z dwadzieścia pięć minut jest tam przynęta, siedzi w wodzie. Idę sobie powoli sprawdzić, później sobie znowu założę przynętę na haczyk. Nie mam drugiego zestawu przygotowany na wymianę, tak jak to jest na zawodach, żeby nie tracić czasu. A ja już nie będę tutaj no, ględził, tylko posłuchajcie sobie trochę oceanu, jak fale szumią, a ja zwinę i zobaczę, czy coś jest. Także No nic się nie udało zło- złowić, ale widzieliście, także młody też już tam coś robi. Ja tutaj przygotowany, jak widać. Spokojnie, siedzonko, siedzenie. Tutaj y, miejsce, gdzie się przynęty, nie, plecak na to wszystko i do następnego. <laughs> Pewnie którymś nagraniem trafię na rybę, ale staram się nagrywać każde. No i później jak coś będzie, no to będziecie to widzieć, nie? A resztę się usunie.
Nie ma nic, nie ma.
No. Hehe. Ładna. Zmierzymy? Zmierzymy. Na szybko. trzydzieści jeden. No, w końcu się udało, dobra. E, koniec już. E, ile tu byliśmy? cztery godziny. W trzech. Każdy złowił rybę. Także zadowolenie, jak zresztą, że się widzieli. Krótki wypas. Wypad, przepraszam. E, no to co? Karamba. Pozdrowienia z krainy deszczowców. Właśnie zaczyna padać i wiać, także się już zbieramy. Już trochę ciemniej jest. Zresztą jak widać tam z tyłu. O, młodzi są, dobra. Nie przedłużam. Do zobaczenia. Pa.